Jest z nami już pan prezydent Bronisław Komorowski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam pana i witam wszystkich słuchaczy.
Czy oglądał pan wczoraj y, relację, transmisję z obrad Rady Warszawy?
Nie, nie oglądałem.
Naprawdę?
Tak naprawdę.
Dlaczego?
Nie, wie pan, szczerze mówiąc, wyjątkowo nie lubię takich widoków, a <laughs> oprócz tego mam, miałem wczoraj imieniny, więc miałem inne zajęcia.
A, wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Y, no dobrze, to dużo pan stracił. Dużo pan stracił, bo to była taka bardzo ciekawa opowieść o stanie polskiej demokracji, mi się wydaje. Abstrahuję już od konkretu tego, ale warto to było, to było zobaczyć. Ale rezultaty pan zna.
No oczywiście to.
Rezultaty pan zna. Pana zdaniem miał rację Grzegorz Schetyna, postulując spektakularny ruch prezydent Gronkiewicz-Waltz, czyli usunięcie wszystkich wiceprezydentów, totalną czystkę w urzędzie, w urzędzie miasta, żeby obronić pozycję samej pani prezydent. Czy rację ma pani prezydent, która poprzestała na usunięciu jednego dyrektora?
Wie pan, zawsze łatwiej się postuluje, aby ktoś zrobił czystkę wokół siebie w sposób bardzo taki krwawy i spektakularny, niż się to robi. Bo jest coś takiego ważnego w życiu publicznym, jak lojalność w stosunku do, w relacjach między szefem a osobami podwładnymi.
Do ludzi.
Jest też coś takiego jak poczucie współodpowiedzialności za dokonania, ale ono musi być jakoś miarkowane rozsądkiem co do y, funkcjonowania całej machiny a zarządzania tak potężnym organizmem, jakim jest miasto stołeczne Warszawa. Więc ja osobiście uważam, że słuszne jest poszukiwanie od, posz, dokładnie tak, poszukiwanie osoby, czy osoby, czy mechanizmu odpowiedzialnego za to, że reprywatyzacji podlegała działka, która nie powinna podlegać reprywatyzacji, bo P R L jeszcze spłacił danie.
To jest miasto jak niektóre państwa. Dwa miliony ludzi. No ale to nie chodzi o jedną działkę, to nie chodzi o jedno, chodzi o cały mechanizm.
Chodzi o nią, wie pan, no, ten mechanizm, no, tam gdzie jest sitwa, tam czy jakieś powiązania nieformalne, oczywiście należy je rozbijać, ale trzeba bardzo uważać, aby nie y, narazić właśnie stolicy i tak, tak wielkiego miasta na perturbacje z tytułu nieuzasadnionej wymiany personalnej, która, y, która według mnie nie jest istotą problemu dzisiaj.
No. pięćdziesiąt reprywatyzacji. Uh-huh. No, y, jednak trzeba powiedzieć tak, że jak pan dyrektor Bajko był y, tak długo tym dyrektorem, mimo różnych y, sygnałów przez środowiska lokatorskie, przez prasę ujawnianych, przez ruchy miejskie, no to ci, którzy to tolerowali, a zajmowali wysokie stanowiska, jakąś odpowiedzialność za to ponoszą, prawda? To nie jest tak, że...
Wie pan, no pan, pan dyrektor Bajko zdaje się był powołany na tak wysoką funkcję w mieście jeszcze za czasów Lecha Kaczyńskiego jako prezydenta Warszawy i cieszył się opinią, rozumiem, dobrego urzędnika.
No, wie pan co, był legendarną postacią ruchów miejskich, o której i te sygnały były bardzo liczne.
Ja i też, ja wiem, tylko wie pan, trzeba według mnie bardzo uważać. Ja wiem, tylko te sygnały wszystkie są, to jest na tej zasadzie, że ktoś coś uważa, a nie ktoś coś potrafi udowodnić, że było niedobrze. I trzeba, a prezydent miasta stołecznego, każdy decydent musi kierować się nie intuicją tylko i wyłącznie, czy domysłami jakiejś organizacji, ale sprawdzoną wiedzą i rzetelnym.
Ale okazało się, panie prezydencie, że dwie, że dwie dziennikarki potrafiły przeprowadzić w dwa miesiące śledztwo, które ujawniło nie, no, bulwersujące i kryminalne powiązania, a nie potrafił tego zrobić ogromny aparat pani prezydent.
No, jeszcze się nie okazało.
To nie, on nie potrafił nie dlatego, że to było niemożliwe. Nie potrafił dlatego, że zlekceważył te, te sygnały.
Wie pan, dziennikarze udowadniają na ogół, i tak powiem, obnażają pewne zjawisko, ale nie muszą dbać i rzadko kiedy dbają o dowody. To są ich wiedza, ich wiedza.
No a tu są dowody, panie prezydencie.
Nie, nie, no są, są różnego rodzaju fakty.
Wspólne...
A prezydent miasta musi, jeżeli chce kogoś usunąć ze stanowiska, musi mieć dowody. Więc ja uważam, no poczekajmy, poczekajmy, aż właśnie ja uważam, że to jest zadanie prokuratury między innymi, powinno zająć się tą informacją, że zginął dokument tak ważny, jaki było stanow- opinia Ministerstwa Finansów o tym, że ta konkretna działka nie powinna podlegać reprywatyzacji, dlatego że należała do obywatela Danii.
No ale ma aparat, ma aparat do tego. Ale ta działka to jest jeden z wielu kazusów. Na tym polega problem polityczny dzisiaj.
No, ale, ale całość, no ale całość, ja wiem, polityczny program, wie pan, problem polityczny według mnie polega trochę na czym innym, że i pan, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz ma przeciwko sobie zwarty front, zarówno przeciwników polityczno-partyjnych, prawda, którzy chcą, aby skręciła kark, a przy okazji, żeby sami przechwycili ster władzy w stolicy.
Gdyby chodziło o jeden błąd, to by był...
Ale ma też w tym froncie jest, są po prostu ideowi. To, to nie są politycznie partyjni, ale ideowi przeciwnicy reprywatyzacji w jakiejkolwiek postaci. I to jest problemem pani prezydent, że ma te dwa środowiska przeciwko sobie jednocześnie.
No, to prawda, że reprywatyzacja jest bardzo kontrowersyjnym przedsięwzięciem, bo to jest jedyna krzywda, którą państwo polskie, historyczna, którą państwo polskie no, jakby to powiedzieć, wielkim kosztem, wielkim kosztem yy, próbuje wyrównać.
No ja się tu akurat z panem redaktorem nie zgadzam, bo ja uważam odwrotnie.
Yy, odszkodowań,
To jest jeden z tych obszarów, gdzie państwo polskie przez te dwadzieścia siedem lat nie wykazało wystarczającej dbałości o wyrównanie krzywd wyrządzonych obywatelom polskim w ramach systemu komunistycznego. Wiele innych krzywd zostało wyrównanych, a ta nie.
jakie krzywdy zostały wyrównane? No, za, za złamane życiorysy całego społeczeństwa, za złamane kariery, za zakaz studiowania, za zakaz uprawiania zawodu, za śmierć, jakieś symboliczne odszkodowania za więzienia, tak?
No bo nie ma ustawy reprywatyzacyjnej. O.
To z wielkim trudem. A tu miliardy złotych.
Ale jakie miliardy? Przecież nie ma, przecież nie ma ustawy reprywatyzacyjnej.
No, szes... Ale sądowa droga, panie prezydencie.
No ale to, panie redaktorze, właśnie dlatego są miliardy i będzie ich jeszcze więcej, że Polska nie zdobyła się ze względu na blokowanie tej, tej kwestii przez konkretne środowiska polityczne, nie zdobyła się na ustawę reprywatyzacyjną. Dlatego Polska będzie płaciła coraz większe odszkodowania w wyniku wyroku, wyroków trybunałów międzynarodowych.
Dlaczego Platforma nie uchwaliła przez osiem lat tej ustawy?
Tak, to będzie rosło, bo o wiele taniej, lepiej, sensowniej było przyjęcie ustawy, ustawy reprywatyzacyjnej, która by dała przynajmniej odszkodowania na poziomie realnie możliwym.
Dlaczego? No tak, a dlaczego przez osiem lat Platforma tego nie uchwaliła?
To proponował.
No tak, mówiło się o dziesięciu procentach.
Nie, nie, mówiło się o dwudziestu pięciu, o dwudziestu procentach, i, i, bo niektórzy by chcieli, żeby to sprowadzić do symbolu.
No dobrze. Dlaczego pan nie zgłosił takiej ustawy jako, jako prezydent?
Bo warto składać ustawę wtedy, jeżeli jest szansa, że znajdzie ona większość w parlamencie.
No ale przecież Platforma miała większość.
Otóż raz nie, nie miała większości, nie no, nie miała, no można jeszcze dodać, a może z PiS-em, a może z Lewicą?
Z P S L-em razem.
Nie. Panie redaktorze, w polskim parlamencie od dłuższego czasu nie ma większości, która by chciała zaryzykować politycznie, yy, rozwiązując problem niedokonanej reprywatyzacji w Polsce. Ostatnią rzetelną próbą, bo są próby nierzetelne, takie pozorowane. I za chwilę może o nich też powiem.
dwadzieścia pięć pani, pani prezydent twierdziła, że ich było.
Ostatnią rzetelną, był, ostatnią rzetelną próbą to była próba rządu, w którym byłem ministrem, rządu Jerzego Buzka, rządu A W S u, bo przeprowadziła, przeprowadziła tą ustawę w głosowaniu w Sejmie.
I pan prezydent Kwaśniewski dziabnął to.
Ustawa została przyjęta. Prezydent Kwaśniewski zawetował tą ustawę, w moim przekonaniu na nieszczęście Polski. Taka jest moja opinia. Yy, ale stało się. No więc dzisiaj i dzisiaj nie ma. Dzisiaj wszystkie siły polityczne kalkulują na to, żeby się nie narazić różnym środowiskom, więc nie podejmują albo podejmują w sposób pozorny problem ustawy reprywatyzacyjnej.
Pani prezydent zaapelowała do Platformy Obywatelskiej.
Nie wiem, czy pan pamięta, że swego czasu PiS zgłosił e, tuż przed wyborami e, ustawę przejętą od S L D. Wydawałoby się, że niemożliwe, nawet jak legenda sejmowa opowiada, Z, zapomnieli zmienić numery druku, że były te same jeszcze S L D-owskie. No to były wszystko pozorowane ruchy. I oby dzisiaj to nieszczęście, które się wydarzyło, zmusiło rządzących, ale także i opozycję do tego, żeby wspólnymi siłami przyjąć rozsądną ustawę reprywatyzacyjną, która by ucywilizowała zjawisko oraz która dałaby szansę na odzyskanie nie od razu, ale przynajmniej liczącej się części własności. Dlaczego? Dlatego, że nierozstrzygnięte kwestie własnościowe w Warszawie i w innych miastach polskich to jest główna blokada dla inwestycji, bo nikt nie chce inwestować tam, gdzie są niejasne stosunki właścicielskie.
Panie, panie prezydencie,
Oraz dlatego, że Polska jest krajem Unii Europejskiej, a w Unii Europejskiej, w Europie, w cywilizowanym świecie sprawy własności podlegają zawsze przyzwoitemu załatwieniu. No nikt sobie nie wyobraża, że można tych rzeczy do tej pory nie, roz-, nie rozwiązać.
no przyzwoite załatwienie to nie jest, to nie jest y, up, dramatyczne uprzywilejowanie strat materialnych y, poniesionych na skutek historycznych wydarzeń y, versus y, straty biologiczne, śmierć, biograficzne, y, kariery złamane i więzienia i tak dalej. Y, trzeba by pewnie popatrzeć uczciwie i powiedzieć, to jest społeczeństwo, które poniosło różnego rodzaju gigantyczne straty na skutek złej historii, w większości przypadków niesprawiedliwie. Zastanówmy się, jak sprawiedliwie je wyrównać, a nie jak wyrównać tylko materialne straty, a inne powiedzieć, a ci, co tam zginęli, to już nie, to już zginęli i sieroty, tam to sieroty.
No panie redaktorze, jeżeli pan się... Panie redaktorze, niech pan to, no, niech pan to powie i współczesnym Polakom, że im się, jeżeli się im odbiera własność, bo ona jest potrzebna na rozwiązanie problemów wspólnych, jakichś, nie wiem, komunikacyjnych, innych się wywłaszcza, to że im się nie odda pieniędzy za to. Tak się nie mówi w cywilizowanym świecie, no.
To jest trochę, trochę co innego, jednak jest historia.
I, a historyczne rozliczenia, to wie pan, jeżeli dzisiaj domagamy się od Niemców pieniędzy z tytułu rozliczeń sprzed kilkudziesięciu lat, a dzisiaj czytałem artykuł w jednej z gazet polskich, jeżeli środowiska żydowskie domagają się także różnego rodzaju zadośćuczynień za Holokaust po tylu latach, ja nie widzę powodu, żebyśmy my nie, nie próbowali rozwiązać tego, tego samego wewnątrz w Polsce.
Tak. A za kasaty zakonu się nie domagamy.
Bo proszę pana, kim były, kim byli ci, którzy utracili własność? To byli oczywiście obywatele, to byli obywatele żydowscy, polscy, ale to była cała masa polskich ziemian, rodzin, które utraciły swoich ojców, mężów, dziadków w Katyniu i w innych miejscach kaźni.
No tak. I za co odszkodowanie?
I dlatego nie, żadne odszkodowanie.
Za, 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 za kamienicę czy za śmierć?
Nie, żadne, nie, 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 tylko nie można tych samych ludzi, tych samych rodzin karać. Jeszcze raz karać przez utrącenie możliwości odzyskania tego, co było ich własnością.
Ale ci, co, co mieszkają w tych domach, to pan wie, też byli ukarani przez historię. Też ponieśli.
Ale dlatego, panie redaktorze, cywilizowany kraj rozwiązuje takie rzeczy poprzez ustawy i poprzez odszkodowania, choćby nawet na poziomie niepełnym, nie stu procent wartości, tylko mniejszym, dwudziestu pięciu do dwudziestu procent.
Dla, dlaczego ci...
W miarę możliwości. Można to rozkładać także na lata, żeby nie, nie obciążyć nadmiernie budżetu, ale załatwić to trzeba. I pani Hanna Gronkiewicz-Waltz pada ofiarą,
No dobrze. I będzie pan płacił odszkodowania tym dziesiątkom, tyś- setkom tysięcy ludzi żyjących jeszcze, którym P R L w czasach stalinowskich zabronił studiować ze względu na pochodzenie. Zapłaci pan odszkodowania za to? Nie zapłaci pan, bo pan powie, nie ma pieniędzy.
ale wie pan, wie pan,
A zapłaci pan za to, że ktoś stracił kamienicę. Dlaczego?
no tak, dla, no jest,
Jaka tu jest moralna wy- wyższość kamienicy nad biografią?
wie pan, no, wie pan, całe grupy domagają się odszkodowań z tytułu właśnie a to i do, dochodzą tych roszczeń z tytułu także i historii, bo na przykład z tytułu pracy niewolniczej i, i wywózek do Niemiec i tak dalej, na Syberię i tak dalej.
Panie prezydencie. Symboliczne kwoty, pieniążki, no.
No, no, panie redaktorze, no, własność jest fundamentem cywilizacji europejskiej i trzeba ją szanować na miarę możliwości oczywiście każdego społeczeństwa.
W porównaniu z tymi miliardami. Musimy kończyć, ale chciałem zachęcić. Sprawiedliwość jest fundamentem cywilizacji, a nie własność, panie prezydencie. Panie prezydencie, sprawiedliwość, a nie własność jest fundamentem cywilizacji i to na sądach warszawskich jest.
No. O, tu nie jestem pewien tego.
Sprawiedliwość jest ostoją Rzeczpospolitej.
Sprawiedliwość, prawo i sprawiedliwość. Nie, tutaj się nie zgadzam, panie redaktorze.
Sprawiedliwość nie zawsze jest zapisana w prawie.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.